W dzisiejszym odcinku z Brawl Stars na moim kanale miarka, moi drodzy, się przebrała. Stwierdziłem, że muszę w końcu kupić coś, co pojawiło się w sklepie i czego od dawna nie mogę się doczekać. Zanim jednak do tego przejdziemy, to po dzisiejszym odcinku ktoś z was miał szansę na wygranie tej oto oferty, w której, jak widzicie, mamy dwa megaboxy, siedemset monet oraz osiemdziesiąt gemów za dwadzieścia cztery złote. Zrobimy tak, że po dzisiejszym odcinku wybiorę jedną osobę, która otrzyma ode mnie kartę Google Play albo App Store o wartości dwudziestu czterech złotych, za którą będziecie mogli tę ofertę kupić. Żeby mieć szansę na wygranie, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem i dobijecie tutaj... Hmm, ile lajków, Gale?
No nie wiem, takie dwadzieścia pięć tysięcy?
dwadzieścia pięć tysięcy, nie za dużo trochę?
No sporo, ale widzowie chyba dadzą radę.
Widzowie, damy radę, mam nadzieję, że tak. Strzelcie łapkę w górę i spróbujmy dobić tutaj dwadzieścia pięć tysięcy lajków i udowodnić mu, że damy radę. Po drugie, poza lajkiem, sprawdźcie koniecznie, jaki kolor ma u was przycisk subskrybuj, widoczny na dole pod ekranem obok mojego awatara. I jeśli ten przycisk jest u was czerwony, to koniecznie w niego kliknijcie, zasubskrybujcie mój kanał i zróbcie tak, żeby był szary. No i po trzecie, w komentarzu pod tym filmem napiszcie, moi drodzy, czy wspieracie już z kodem sitr0x w sklepie Brawl Stars. Jeśli tego kodu nie macie jeszcze wpisanego, albo wpisywaliście go dawno, to wejdźcie do Brawl Stars i upewnijcie się, że na pewno wam nie zniknął. Wystarczy kliknąć ten oto przycisk wpisz kod po prawej stronie sklepu za pakietami monet. Tutaj wpisujecie mój kod twórcy, czyli sitr0x, naciskacie wpisz i w tym momencie otrzymuję od was wsparcie. Was to nic nie kosztuje, nic na tym nie tracicie, a mi bardzo pomaga, więc dzięki wielkie każdemu, kto ma wpisany mój kodzik. Zwycięzca ogłoszę dzisiaj o dwudziestej w opisie pod tym filmem, a póki co przechodzimy do dzisiejszego filmu. Okej, moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy już w grze i w dzisiejszym odcinku miarka się przebrała. Jak pewnie doskonale wiecie, od kilku odcinków na tym koncie próbuję, słuchajcie, trafić legendy ze skrzynki, bo jedyne postacie, których mi brakuje, to jak widzicie Kruk, Leon, Sandy oraz Surge. Niestety bardzo średnio nam to idzie, mimo tego, że stworzyłem mnóstwo mega skrzynek, to no nie mogę wydropić żadnej legendy i zwróćcie uwagę, że w ostatnim odcinku zmieniłem nawet swój nick z Myszojeleń na Pechtrox. Pechtrox, tak jak sitr0x, tylko że pechowy, wie, wiecie o co chodzi. A to, moi drodzy, właśnie dlatego, że znowu w ostatnim odcinku nie udało się wydropić legendy, ale w dzisiejszym sklepie, jak widzicie, mamy po pierwsze bardzo fajną letnią ofertę, którą, przypominam, macie szansę wygrać, wystarczy stawić lajka, suba oraz napisać, czy wspieracie już z kodem sitr0x w komentarzu pod tym filmem, w której, jak widzicie, mamy dwie mega skrzynki, siedemset monet oraz osiemdziesiąt gemów, ale moi drodzy, obok tego mamy, jak widzicie, ofertę specjalną. Ofertę specjalną na Leona, czyli nową legendę wraz ze skinem Sali Leon i jeśli, słuchajcie, nie uda nam się trafić legendy z letniej oferty, to tę ofertę kupimy. Tak, moi drodzy, ja już mam dosyć otwierania megaboxów i czekania, aż legenda mi wypadnie. Stwierdziłem, że skoro mamy tę ofertę, to to nie może być przypadek. Kupimy sobie, słuchajcie, najwyżej Leona, jeśli nie damy rady trafić go z letniej oferty. No ale najpierw, słuchajcie, zacznijmy od tej oferty. Okej, moi drodzy, letnia oferta kupiona, mamy osiemdziesiąt gemów, do tego siedemset monet, no i, moi drodzy, dwie mega skrzynki. Jestem ciekaw, czy uda się dzisiaj coś z tych mega skrzynek trafić. Pewnie na złość, słuchajcie, akurat jak jestem przekonany, żeby kupić em, e, zadymiarza, to wypadnie nam legenda z tej skrzynki, ale w sumie to było lepsze, bo nie, nie musielibyśmy wydawać dodatkowo gemów. Ale uwaga, nie zapeszajmy, naciskamy, stykamy, sprawdzamy i mamy pięć rzeczy. Mamy monety, punkty mocy do Jessie, punkty mocy do Bo, punkty mocy do Dynamike'a, punkty mocy do Emz No i jak widzicie, punkty mocy do Broka. Zanim pokażę wam opening kolejnej skrzynki, to zagrajmy sobie szybki meczyk. Okej, moi drodzy, w takim razie gramy sobie meczyk. Fajnie byłoby, słuchajcie, zwyciężyć, chociaż powiem wam szczerze, że mapa jest, no, dosyć ciekawa. Mamy tak, jak widzicie, Daryla, e, walczymy przeciwko niemu jako Nani. Nani jest mega dobrą postacią, słuchajcie. Moim zdaniem Nani to jest jedna z lepszych postaci aktualnie w grze. Także gdybyście zastanawiali się, e, czy nie wiem, warto kupować Nani, czy warto odblokowywać, to jak najbardziej warto. Ale póki co, jak widzicie, no mamy przypał z tym Darylem. Daryl ciągle od nas ucieka. E, Pechtrox, jak widzicie, go goni. No i uwaga, czy damy radę go dogonić? Mam nadzieję, że tak. Cyk, pięknie dostał. Ale skubaniec dalej nam ucieka. No, nie odpuszczę mu, słuchajcie, nie możemy odpuszczać, teraz już będziemy do końca go e, tutaj gonili. Pyk, pięknie dostał, no i teraz jest chyba już, moi drodzy, po nim, tak mi się przynajmniej wydaje. Cyk, zróbmy ciach. No niestety dał radę jeszcze uciec, zróbmy ciach, dobra. No nie mówcie tylko, że właśnie, że Jin nam go dobije. Dobra, Jin go dobił, ale to nic. Możemy sobie podnieść te Power Cubesy. Okej, Jinek się przyciągnął, niewiele mu to dało. Nawet szczerze mówiąc mi pomógł. Zostały, słuchajcie, już tylko trzy osoby. Wejdźmy sobie do tego krzaka i możemy puścić pipa. Zobaczmy, słuchajcie, gdzie są przeciwnicy. A właściwie jeden ostatni przeciwnik, jak wiecie, mamy Serge'a, okej, którego nie udało mi się trafić, ale którego goni e, robot. Mamy tutaj tego Serge'a, cyk, proszę bardzo. Mamy, moi drodzy, Winka, no i teraz mam nadzieję, że wypadnie legenda. No, moi drodzy, w takim razie czas tę mega skrzynkę otworzyć. Zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, czy wróżba się potwierdzi. Naciskamy, stukamy. I mamy znowu monety, punkty mocy do Bulla, punkty mocy do Tika, punkty mocy do Jessie, punkty mocy do Bo oraz, moi drodzy, punkty mocy do Dynamike'a. Jak widzieliście, niestety, moi drodzy, legendy nie udało się trafić, ale z tego co widzę, mamy jeszcze darmową skrzynkę. Darmowa skrzynka, którą w sumie możemy sobie otworzyć. Zobaczymy, jak to będzie. Uwaga, naciskamy, stukamy. Mamy monety, mamy punkty mocy do Bulla i punkty mocy do Emz. Niestety nie ma tutaj też legendy. Mamy też, jak widzicie, trzy Star Powery i wiecie co, tak się zastanawiam, czy te Star Powery kupować? Może nie, może nie będę kupował tego w dzisiejszym odcinku, tylko, moi drodzy, zrobimy to, co zapowiadałem na początku, czyli kupimy teraz ofertę specjalną na Leona, która kosztuje czterysta dwadzieścia dziewięć gemów. Aktualnie, jak widzicie, posiadam sto gemów, więc, moi drodzy, musimy doładować sobie trzysta sześćdziesiąt gemów za dziewięćdziesiąt pięć złotych. No i zobaczymy, jak to zaraz wyjdzie. Okej, jak widzicie, gemy doładowane, mamy teraz czterysta sześćdziesiąt gemów na naszym koncie, lecimy sobie w lewo, no i tutaj mamy ofertę specjalną. Kupimy ją oczywiście z kodem sitr0x, upewnimy się, tak, kodzik, jak widzicie, u góry jest wpisany, także uwaga, naciskamy, mamy pokazane, co dostaniemy z tej oferty. Oczywiście jest Sally Leon, jest zwykły Leon, także no poza tym, że będziemy mieli nową legendę, to będziemy mieli również fajnego skina do tej legendy. Także teraz, moi drodzy, naciskamy i jak widzicie, mamy odblokowaną kolejną legendę. W końcu, słuchajcie, bo naprawdę długo na to czekałem. Okej, nacisnąłem, słuchajcie, teraz przycisk, mówię, co to jest kolejny Leon, a zapomniałem, że przecież mamy również e, skina do Leona. No i teraz, moi drodzy, czas zobaczyć w końcu, tę legendę. Dajcie też w komentarzach, jaka legenda jest, moi drodzy, waszą ulubioną. Wybierzmy sobie od razu tego skinka, zwróćcie uwagę, jak ten Leon wygląda. Dawno Leonem nie grałem, więc spróbujmy zagrać i spróbujmy nim wygrać. Okej, moi drodzy, mecz, jak widzicie, już się rozpoczął. Mamy oczywiście standardowo dziesięć zadymiarzy, mamy Leona. Nick Pechtrox, zastanawiam się, czy teraz musimy zmieniać. Dajcie znać, czy zmieniamy nick, czy jeszcze go zostawiamy. W sumie kupiłem ofertę, więc no szczęścia nie miałem, więc chyba jeszcze Pechtrox może póki co e, zostać, aż do momentu, gdy odblokujemy legendę ze skrzynki. Jak widzicie, El Primo próbował robić do nas podjazd. Kurczę, powiem wam szczerze, tak dawno Leonem nie grałem, że prawie zapomniałem, jak się nim gra. Dobra, tutaj się na szczęście udało, chociaż tam Jess, jak widzicie, postawiła wieżyczkę. Okej, jakiś Edbit tam na dole też ciśnie. Ucieknijmy lepiej. Mamy jeszcze sześć osób, no i zobaczymy, czy uda się, słuchajcie, za chwilę zwyciężyć. Mamy tam Rosę, dobra, Rosa pokonała e, ośmiobitowca. Ona jakby nie, nie chce podnosić tych power cubesów, nie ma sprawy, ja się nimi z przyjemnością zaopiekuję. Okej, mamy też na sobie robota z tego co widzę, ale robota akurat nie chciałem. Mamy też Colta, który może, słuchajcie, troszkę nam tutaj e, z tym robotem pomoże. Pytanie tylko, czy on potem nam e, bardziej po prostu nie przeszkodzi. Zastanawiam się, jak powinienem, słuchajcie, teraz uciekać. Dobra, jak widzicie, robocik przerzucił się na niego, pięknie. Okej, ja niestety mogę poczekać, aż mi się życie zregeneruje. Troszkę dałem ciała, że tego nie zrobiłem, ale dobra, udało się robota pocisnąć. Mamy, jak widzicie, dziewięć power cubesów. No i raczej będziemy, słuchajcie, mieli pierwsze zwycięstwo w pierwszym meczu, grając nowym zadymiarzem. Czy tak będzie? Zobaczmy. Pięknie, kolcik porobiony. Tam mamy, słuchajcie, w krzakach tę Rosę, która już od jakiegoś czasu na mnie czeka. Użyjmy sobie, słuchajcie, tak y, ulta, tak, tak tylko dla żartu, bo wiadomo było, że i tak nic nie zmieni. No jak widzicie, mamy winka. Zagrajmy sobie, słuchajcie, jeszcze jeden meczyk, tym razem rozwałkę Supermiasta. Dawno na tym trybie nie grałem. Mamy, jak widzicie, wyzwanie o poziomie normalnym, także raczej nie powinno być wielkiego problemu z, z tym wielkim bossem. No i spróbujemy pokonać go, grając właśnie Leonem. Czy nam się uda? Raczej powinno nam się udać. Póki co, jak widzicie, idzie nam całkiem nieźle, chociaż no on mocno tutaj to miasto rozwala. Nie wiem, gdzie jest nasz trzeci ziomek. Aha, super, jesteś B. Crazy girl, no nieźle. Dobra, praktycznie, słuchajcie, sam z Barleyem, a nawet teraz sam już tego em, bossa e, atakuje. No i powoli, słuchajcie, zaczyna on tutaj e, jakby nas doganiać. Zostało mu sześćdziesiąt osiem procent H P, dobra, on teraz jest zły. Zobaczymy, co zrobi. B, jak widzicie, próbuje z nim walczyć na blisko. Super pomysł. E, jak gracie B, to nie róbcie tego na blisko, słuchajcie, tylko atakujcie z daleka. My walczymy z tym em, bossem dalej, zobaczymy, jak to się potoczy, bo jak widzicie, no, powoli nas dogania. I fajnie, jakby ten Barley, który był po lewej stronie, zaczął grać, bo aż teraz z wrażenia jakby się zginąłem. Zwróćcie, słuchajcie, uwagę, co oni robią. To są boty, to są sto procent boty, bo zwróćcie uwagę, jak oni się tutaj zachowują. Słuchajcie, przegramy. Grając z botami, przegramy ten meczyk, także super jesteście, nie zmieniajcie się nigdy, jesteście najlepsi, chciałbym zawsze mieć z wami drużynę, znaczy stworzyć drużynę i w ogóle. Nie wiem, słuchajcie, co gadam, po prostu jestem w szoku, co tu się wydarzyło. Jak można, słuchajcie, przegrać z e, tym e, bossem na poziomie trudności normalnym. Nie wiem, tak to jak widzicie e, wygląda, jednak da się najwyraźniej, bo zostało jedenaście procent, ja sam, ja sam raczej, no właśnie, to nic nie zdziałam, próbowałem wziąć gość na siebie, ale zwróćcie uwagę, co oni robią.
Nie mam pytań, słuchajcie, wiecie co, wejdę jeszcze do sklepu, bo tak kurczę my ciągle te gwiezdne moce i chyba je kupię. Mamy gwiezdną moc do Nity o nazwie, uwaga, Nadpobudliwy Niedźwiedź. Dobra, ja sobie tego Star Powerka kupię, on jest bardzo fajny, także możemy go tutaj sobie odblokować. Dalej mamy gwiezdną moc o nazwie Stal Hartowania do Nani. Tak mi się wydaje, tak, do Nani, okej. Nani ponosi siedem procent mniej obrażeń podczas superataku, nice. No i uwaga, trzecia, e, słuchajcie, gwiezdna moc, przytulas mamusi, e, gwiezdna moc do naszej kochanej Pamki, czyli naszej e, growej mamusi. Kupujemy sobie go również za dwa tysiące, e, kupujemy sobie go za dwa tysiące monet i jak wiecie, kolejna trzecia gwiezdna moc odblokowana. Moi drodzy, w związku z tym dużo w dzisiejszym odcinku udało nam się odblokować i na tym chyba kończymy. Udało mi się w końcu odblokować legendę, co prawda musiałem ją kupić, ale no zawsze e, jakaś tam legenda kolejna już jest. Mam nadzieję, że kolejną trafimy ze skrzynki. Jeśli się wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych tego typu odcinków już niedługo na moim kanale. Um, piszcie w komentarzach, um, czy wspieracie z kodem sitr0x w sklepie Brawl Stars, a ja póki co dzięki wielkie za uwagę. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia.